Panie Jezu, tak się zastanawiam, jak Cię dzisiaj, w tym dzisiejszym dniu uwielbić. Jak ja, Marzena, mogłabym Ci oddać chwałę? W jaki sposób? Przez słowa Twojej Ewangelii, wejście w nie, przyjęcie ich? Czy Ty też się dzisiaj zastanawiałeś, jak oddać chwałę Jezusowi? Jeśli tak, to, to zapraszam Cię. To spróbujmy się zastanowić wspólnie nad tym, co On właśnie dzisiaj przez słowa swej Ewangelii mówi do mnie i do Ciebie. Słowa dzisiejszej Ewangelii to słowa Ewangelii według świętego Jana, szesnasty rozdział, dwadzieścia dziewięć do trzydziestu trzech, w których to Jezus pyta o wiarę. I ja czuję, myślę i wiem, że codziennie, każdego dnia, także i dzisiaj, pyta o moją wiarę. Myślę, że pyta też o Twoją. Czy rzeczywiście wierzysz? Czy rzeczywiście Twoja wiara jest na tyle silna, tak bardzo stała, czy tak bardzo jestem zakotwiczona w Jezusie, w Nim, w Jego Słowie, że nic mojej wiary nie wzruszy? Nie wiem. Kiedy się bardzo głęboko nad tym zastanawiam, myślę, że potrzebuję mocy Bożej. Czy Ty też? Zaraz za tym stwierdzeniem, za tym pytaniem, kiedy Jezus pyta nas o wiarę, mówi: nadchodzi godzina, a nawet już nadeszła, że się rozproszycie, każdy w swoją stronę, a mnie zostawicie samego. Czyż to nieprawda o dzisiejszych czasach? Czyż to nieprawda o moim i Twoim życiu? Mnie zdarzyło się wiele razy zostawić Jezusa samego i odejść od Niego. Każde moje odejście od Niego jest jednocześnie naruszeniem jedności w Kościele, naruszeniem tej, tej, tej świętej wspólnoty, którą jest Kościół. Zranieniem jej w jakiś sposób. Ale jest nadzieja, bracia i siostry, i to wielka nadzieja. I ta nadzieja przede wszystkim płynie z ostatnich słów Jezusa, których, o których czytamy w tym fragmencie. Jezus mówi tak: na świecie doznacie ucisku, ale odwagi. Jam zwyciężył świat. Jezus dzisiaj w swoim słowie mówi do ciebie i mówi też do mnie. Nie bój się, odwagi. Przyjdą rozproszenia, przyjdą zachwiania w twojej wierze, przyjdą trudności. Te trudności będą się działy i w tobie, w twoim duchu, w twoim wnętrzu. Będą przychodziły także i z zewnątrz. Ale odwagi. Nie bój się, nie lękaj się, bo Jezus zwyciężył świat. I ten Jezus, który dokonał największego z największych zwycięstw, zwyciężył śmierć i zwyciężył grzech, On również chce dzisiaj, tego dzisiejszego dnia, zwyciężać w tobie i we mnie. Więc ja decyduję się uwielbić Jezusa, wchodząc i przyjmując Jego słowo i żyć jak zwycięzca. Czy ty też?